Rami değil ki
Pan Mirze próbuje powiedzieć, że
Mevla'nın izniyle sizin yetmeniz Sümbül'ü, bizim yetmemiz Piroz'a isterik.
prosi o rękę twojej córki dla swojego syna.
Anladım.
Rozumiem.
Anladım.
Wspaniale. Nie ma nic lepszego niż dwoje ludzi, którzy się rozumieją, prawda?
Bak Paşa Mirza.
Romie Mirze,
Dost geldiniz, yalnız dost gitmeyecek.
przyszliście jako przyjaciele, ale tak się nie rozstaniemy. Coś powiedzieliśmy?
Vallahi bilmiyorum.
Nie mam pojęcia.
Rıza!
Riza, czy on woła?
Buyur baba.
Ojcze?
Kardeşlerine
Zwołaj braci.
Tamam baba.
Dobrze? Pewnie ma wielu braci.
Belki hep beraber olmak istiyorlarsa.
Może też chcą być obecni.